Siemanko YouTube, lecimy z kolejnym vlogiem na 2 tygodnie do zawodów. Co, mamy godzinę 8, wstałem godzinę temu, wybudził mnie już niestety głód. Gdzieś tam chwilę jeszcze poleżałem, umyłem się i lecimy z tym dniem. Początkowo u mnie standardowo wpadła kawa, wcześniej tam glutamina, elektrolity, tak jak zawsze. Chwilę sobie to do Was pogadam, wpadnie druga kawa. Lecę z psem na spacer, taki 10-minutowy, później go muszę odstawić i idę sam jeszcze na pół godzinki, tak żeby sobie dobić troszkę kroczków, gdzieś tam się poruszać przed tym pierwszym posiłkiem, wydłużyć przede wszystkim ten czas przed śniadaniem. Dzięki temu jak zjem później, to wiadomo też dłużej no będę w stanie później nie być głodny, nie? Więc to trzeba już później mądrze zarządzać, żeby niestety nie bidować. Co jeszcze? Jeśli chodzi o kaloryczność diety, jest taka jak ostatnio mówiłem, czyli w dni treningowe 300 węgli, 300 białka, 30 tłuszczu, a w dni nietreningowe 200 węgli, 300 białka i 60 tłuszczu. Dzisiaj mam właśnie dzień nietreningowy i tak będę na siłowni, ale to zrobię sobie godzinkę cardio i brzuch. Swoją drogą, tak myślę, że może pokażę chociaż ten trening brzucha. Może kogoś to zainteresuje. Ogólnie mając w diecie 200 węgli, <laughs> nie ma co ukrywać, taki dzień to jest taka trochę wegetacja, czekanie już aż przyjdzie dzień treningowy. Tego jedzenia jest trochę więcej, ale z Klaudią wymyśliliśmy, przyjdziemy się do Chudego Ciacha, już tam byliśmy ostatnio. Fajna opcja, ciasta i szejki są takie prawie, <laughs> wiadomo, to nie jest to samo, ale prawie jak takie normalne słodkie, jest podane makro, głównie tam jest białko i tłuszcz, bo to gdzieś tam jest na bazie odżywek białkowych, słodzika i masła orzechowego, więc cel jest taki, że wpadnie rano omlet, później prawdopodobnie ten trening lub jeszcze kurczak i po treningu właśnie chcemy pójść sobie do tego Chudego Ciacha i gdzieś tam na wieczór wpadnie kurczak, nie? Myślę, że warto pokazać, że da się tam zachować jakiś balans, makro się będzie i tak zgadzało, formę i tak zrobię, a jednak wiecie, fajnie gdzieś tam czasami wyjść z dziewczyną, mimo tego prepa, no i zjeść coś innego niż ta typowa kasza, omlet, kura i tak w koło Macieju, nie? Dobra, ja się zbieram. Dobra, pies odstawiony, także lecimy z kroczkami. Ogólnie to strasznie wieje, ale chyba ten mikrofon robi robotę, bo no, nikt tam nie narzeka na dźwięk, także chyba jest ok. Temat, jaki chciałem poruszyć, to to, jak zmienia się myślenie zawodnika wraz z biegiem redukcji, nie? Początkowo jest tak, w sumie nie tylko nawet zawodnika, nie? Ogólnie osób na redukcji. Początkowo jest tak, że jesteśmy mega nakręceni, tak naprawdę dokładamy sobie te wytyczne z uśmiechem na ustach, cieszymy się, że jest coraz ciężej, że ta forma się robi, jest mega duży zapas energii, ale później niestety wraz z biegiem czasu Jesteśmy coraz bardziej zmęczeni, coraz bardziej nam się odechciewa i wtedy właśnie często ludziom siada głowa, nie? Zaczynają podjadać, myśleć, czy to ma sens i tak dalej. Często kończą tę redukcję przedwcześnie. Musicie sobie uświadomić, że gdyby to było takie mega proste, nie? Każdy by chodził z sześciopakiem gdzieś tam na brzuchu, miał wszędzie żyły i tak dalej. No myślę, że każdy chce gdzieś tam dobrze wyglądać. Jednak no nie jest to takie proste, nie? Więc ważne wyznaczać sobie cele takie długoterminowe, ale również krótkoterminowe, nie? Ja gdzieś tam ciągle mam tą wizję tych zawodów, to mnie nakręca, ale też gdybym miał z tyłu głowy, wtedy gdy zaczynałem redukcję na początku stycznia, czy ja ją skończę dopiero <laughs> 25 maja, to myślę, że już dawno by mi się odechciało i bym to zostawił, nie? Dlatego mega pomagają takie cele krótkoterminowe, nie? Ja osobiście uwielbiam cały ten okres prepa. Zawsze gdy on się skończy, minia tam miesiąc, już tęsknię za tym takim podążaniem za swoim celem, przyjmowaniem jakichś tam swoich barier, ale jednak no też zawsze przychodzi taki moment, u mnie przyszedł już, nie wiem, z 2 tygodnie temu, gdzie już po prostu trochę nie mam energii, odechciewa się i w tym momencie mega pomaga właśnie wizualizacja, nie? Tego, co będzie, jeśli dalej wytrzymam, nie? Z jednej strony wiem, że wygodniej by mi było po prostu pójść, zjeść <laughs> i tyle, ale wiem, że trzymając tą dietę, stopniowo zbliżam się do tego, co chcę osiągnąć. Wiadomo, też nie chodzi o to, żeby tylko czekać, kiedy to się skończy, nie? Bo jeżeli to się komuś nie podoba, to lepiej po prostu tej redukcji nie robić. Jednak, jeżeli no macie ten cel, chcecie pozbyć się otyłości albo wykręcić swoją życiową formę, a gdzieś tam już czujecie, że wam powoli się odechciewa, tracicie tą motywację, polecam rozłożyć to sobie na kilka takich czynników, powoli odliczać i odhaczyć po prostu to, co macie do zrobienia, nie? Potraktować to jako obowiązek, a nie jako przyjemność, a na pewno satysfakcja wam to wynagrodzi, nie? I to tak naprawdę nie jest ważne, czy wy chcecie zrobić formę na wesele, na plażę, na zawody, czy żeby się lepiej poczuć. Po prostu jeśli sobie coś zakładacie, to jeśli to później osiągniecie, poczujecie się na tyle dobrze, że zobaczycie, że to uzależnia, nie? Warto naprawdę przełamywać się, wychodzić z tej swojej strefy komfortu, bo zazwyczaj też to, co nie jest przyjemne, to, czego najbardziej się boicie, to, czego nie chcecie zrobić, da wam na największe korzyści, nie? Ja już myślami gdzieś tam jestem po zawodach, jem pizzę, jestem w Tajlandii i tak dalej.
Ale wiem, że to jest dopiero wisienka. Na razie trzeba do tego cisnąć. Nawet jak się nie chce, to właśnie wtedy jest taki sprawdzian charakteru. I dlatego teraz właśnie na głodniaka chodzę tutaj już dobrą godzinę. No bo wiem, co mnie czeka, gdy uda mi się to wszystko zrealizować tak, jak sobie wymarzyłem, nie? Także dobra, koniec tego mojego przynudzania. Takie moje przemyślenia. Róbcie to, co czujecie i nie odpuszczajcie, nawet jak wam się nie chce. No i wpada pierwszy posiłek. Ja go robiłem, a nie Klaudia, <laughs> więc może jakiś piękny nie jest, ale myślę, że też tragedii nie ma. Może zrobić go każdy, bo jest mega prosty. Ja tutaj po prostu wsypałem do shakera 30 gramów mąki, 70 gramów izolatu, jedno jajko, 70 gramów chudego mleka. Wszystko zmiksowałem. Taką gęstą masę wylewam na patelnię, smażę pod przykryciem ciągle. Później po drugiej stronie tylko dosłownie na minutę i gotowe, nie? Na górze macie 15 gramów masła orzechowego, jeden jogurt proteinowy o smaku białej czekolady i 150 gramów borówek, nie? Tutaj Wam gdzieś wrzucimy makro. No i co, ja się biorę za jedzenie, a Wam pokażę później kolejny posiłek. Ja już trochę popracowałem, także wpada drugi posiłek przetreningowy, na siłownię będę szedł jakoś godzinę później. No i co, mamy tutaj kurczaka albo indyka, ja to tak wiecie, nazywam <laughs> zamiennie. Dla mnie to smakuje tak samo, makro ma też tak samo, no to jest indyk z tego co pamiętam. Tutaj warzywka, tak dla lepszej sytości, zdrówka, pół paczki wafli, tych od WK. One nie mają tłuszczu, mają fajny posmak serowy, więc spoko mi teraz wchodzą po takim posiłku, gdzie mam tyle mięsa, właśnie, bo to jest 370 gram indyka. I tak jestem najedzony, a te wafle jednak są dużo smaczniejsze niż jakiś tam suchy ryż. No i wiadomo, kolka zero, nie? Dobra, siemanko, my już na siłowni CTG. Jesteśmy po rozciąganiu. Jak mam dni wolne, staram się trochę bardziej rozciągać, szczególnie klatkę i te najszersze i biodra. I teraz lecimy z pierwszym ćwiczeniem na brzuch, unoszenie nóg w zwisie.
4 serie po 12 powtórzeń. Nogi dość mocno odrywam, żeby móc zaangażować cały ten brzuch. Najważniejsze, co się staram robić, to puszczać całkiem powoli. Dobra, lecimy z drugim ćwiczeniem. Takie ćwiczenie, które każdy powinien wykonywać. Poza tym, że fajnie można wypracować brzuch, też mięśnie głębokie, się tam zapobiega tym bólom pleców, koryguje wadę postawy, więc tak naprawdę no, każdy powinien w planie chociaż raz w tygodniu zrobić, nie? Był gdzieś tam zapas jeszcze. Przyzwyczajony jestem, że robię tego planka po schodach. Sobie dużo ciężej. Ale generalnie robię takie 3 serie. Tak maksa tak naprawdę. Nie patrzę na czas, tylko staram się gdzieś tam mniej więcej ten czas stopniowo wydłużać. Dobra, lecimy. Ostatnie dwa ćwiczenia na brzuch zrobię już super serii. Świeca z zalachami. Jak nie trenujecie brzucha często, to nie polecam, bo świeca jest dość mocno ciężka. Lepiej sobie to gdzieś tam rozdzielić. Ale już zrobię świecę z zalachami i lecę na schody.
My już w domu, randka się udała, chociaż mogłoby być ciasta więcej. Pada ostatni posiłek, 300 indyka, jakieś tam warzywa, 30 gramów, o ile dobrze pamiętam, masła orzechowego i pół paczki znowu tych samych wafli. Tu Wam gdzieś rzucimy makro z tego posiłku, ale też z całego dnia. No i co? No i tyle. Dajcie suba, żeby Wam wyskakiwały na bieżąco powiadomienia. Kolejny vlog standardowo za tydzień.